Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj idziemy z duchem czasu, bowiem będziemy sprawdzali, cóż takiego fast foodownie nam zaoferują, jeżeli chodzi o wegetariańskie, wegańskie pozycje, czyli trend, który bardzo mocno zwyżkuje w naszych czasach. Czy będzie to smaczne, czy będzie to podobne do pozycji mięsnych, a może właśnie nie będzie i w tym będziemy upatrywali plusy dodatnie, bo plusy ujemne? Też tak można powiedzieć. Nie ma co ukrywać. Dzisiaj będzie naprawdę innowacyjnie i inaczej. Jak? To dzisiaj się przekonamy. Zaczynamy. Sam początek, restauracja ze złotymi łukami. Podobno mamy tylko do dyspozycji dwie pozycje. Zobaczymy, czy one będą smaczne i czy osoby wegetariańskie będą miały co tutaj dobrego zjeść. Dobrze, zaczniemy sobie od tego burgera. Zobaczymy, jak wygląda. Zobaczcie przede wszystkim, co jest w środku. No taka znajomy wygląd. I fajnie, że został podany w tym takim tutaj papierku. Zawsze lepiej się przecież to będzie konsumowało. Tak ten, moi drodzy, wegetariański burger wygląda. Kotlet warzywny zrobiony z marchewki, grochu. Do tego mamy plastry sera cheddar, pomidor. Mało jest tej esencji takiej. Ja wiem, że to jest skomponowane z warzyw. Tu też nie będzie aż tyle smaku. Oczywiście teraz będzie wielka fala oburzenia. Jak? Przecież warzywa też mogą nieść tyle smaku. Oczywiście, że mogą. Natomiast nie wydaje mi się, że to będzie raczej w fast foodowniach. Co więcej, właśnie specjalnie chciałem Wam to pokazać. Kawałki grochu, marchewki, przede wszystkim marchewki, bo na czerwono to przecież nie da się z niczym tego oczywiście pomylić. Cieszy mnie to, że to jest widoczne, że to nie jest po prostu taka mielonka tyrolska, tylko że warzywna. To bardzo dobrze. Sos też się gdzieś tam przewija i mocna paniera. Paniera gra tutaj główną rolę. Drugi gryz, ostatni już.
Które miejsce?
Pierwsze. <laughs> Obiektywnie jest to burger, który jest, jak na fast foodowego, bardzo delikatny, lekki. Gryziecie to i nie czujecie, że wam to natychmiast osiada w żołądku i zaraz będzie po prostu boom. Ale mi ciężko, ale mam zgagę, o Jezus Maria, jeszcze popiję kolą, może się ułoży, może się nie ułoży. Nie, tutaj czuć, że jest to w miarę lekka pozycja. Gdzieś tam to mocno jest wyczuwalne i smakowo wcale nie odstaje. Drogi 16,60?
To jest dużo.
Dużo, nie? Wrapos! Otwieramy, zawsze mam problem z której to strony. A jak widzicie, dzisiaj idziemy zgodnie z duchem nadchodzących czasów. I tak wygląda, moi drodzy, ten wegetariański wrap, czyli tutaj mamy to samo, nadal mamy ten sam kotlet, gdzie też powinna być uwidoczniona ta marchewka. Mamy plastry pomidora, sałata, Sałata w maku, która jest zawsze jakoś tak dziwnie dobrze chrupiąca. Zachęcająco pachnie, sos dobrze gra z tym, ten cheddar. No nie można powiedzieć, jest to naprawdę coś smacznego, lekkiego. Wiadomo jakiej kondycji i wiadomo w jakiej formie jest to mięso, które tutaj jemy w takich fast foodowach. Nie mówimy o maku czy tam w ogóle. We wszystkich fast foodach no to mięso rzecz jasna nie jest najwyższej klasy, najwyższej jakości, a w warzywach no nie można tego aż tak bardzo deprecjonować jak po prostu takiego mięsa. Dlatego te pozycje wydają się pozycjami ciekawymi. I widzicie? Zobaczcie, tutaj jeszcze ładniej widać, że są to duże kawałki warzyw. Oczywiście mamy marchewkę na czerwono, to żółte, to może być nawet żółta marchewka. Smakowo naprawdę nie jest źle. Autentycznie w drodze coś takiego zjeść. Na razie moje serce i mój żołądek jest ukontentowany tym. Dziwne. Wydawało mi się, że tak nie będzie. To teraz druga restauracja, moi drodzy, przed nami. Burger King. W tej knajpie podobno jest najwięcej wegańskich, wegetariańskich pozycji. O, nawet tu mam napisane. Plant-based, roślinna alternatywa, plant-based Royal Burger Zestaw Whopper. Widzicie? Co mi się bardzo podoba, natychmiast jesteśmy informowani samą naklejką, samym opakowaniem, papierem, że jest to na zielono. Na zielono, czyli wiadomo, że jeżeli chodzi o mięso, to właśnie ono przybiera ten kolor, czyli zielony. Dobrze, to oczywiście zaczniemy sobie na samym końcu, a my wytargamy na samym początku te najmniejsze pozycje, czyli oczywiście hamburger. PB, hamburger, tak się nazywa. Odpakowujemy i patrzymy, jak to może smakować. Boże, jaka buła tragiczna. To jest autentycznie wegański, bo to są właśnie wegańskie, plant-based, czyli musi być wegański. Zobaczcie, jak ładnie go widać. Najsłabszym elementem tego hamburgera małego jest bułka, która jest tragiczna, jest napompowana, w środku jest sucha, za dużo jest jej i w ogóle za mały płat tego roślinnego mięsa. I widzicie, nawet jak ugryziemy, to widzimy, że niby to mięso ma w sobie tak zwane włókna. Bo sami zobaczcie, nie wiem, czy to jest jeszcze zauważalne w ogóle. Natomiast ja jak zbliżę swoje oczy do tego bezmięsnego kotleta, to bardzo mocno to widać, aż jest to zastanawiające, czy ktoś się tutaj nie pomylił. Gdyby była mniejsza bułka, nie tak napompowana i niedobra, to bym powiedział, że jest to normalny hamburger. Teraz mamy cheeseburger, czyli tutaj teoretycznie powinien być, właśnie nie wiem, czy jest tutaj dodany prawdziwy ser, czy ser wegański. Ale z tego co widzę, jest to raczej ser prawdziwy. To są włókna z tego bezmięsnego kotleta, no ale ta bułka, no kto ją komponował? Dziwne, ale środek na serio nie smakuje, jakby to było bezmięsne.
Bułka, żenada. Chili burger w środku tak się prezentuje, czyli mamy tutaj chyba ostrość wydobywana jest z tego sosu. Oczywiście do tego jest?
Nie no, jest tutaj jalapeno.
A je... Uuu! Ja nie poczułem. I to dużo! Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale to jest ten sam kotlet.
Tak, wszędzie jest ten sam, no. Dobra, patrzymy tego. Ludzie, którzy nie jedzą mięsa, a chcieliby to jakiś tam sposób zakamuflować, powinni to konsumować. Lekko pikantne. Wtedy macie jeszcze większe wyobrażenie tego, że jest to produkt mięsny, albo do mięsnego bardziej bije. To może dla tych, którzy na co dzień jedzą mięso i chcą znaleźć jakąś alternatywę, bo dla tych, którzy nie jedzą mięsa, to raczej chcą się pozbyć tego mięsnego smaku. Tak mi się przynajmniej wydaje. Najlepszy, bo ma coś innego, charakterystycznego. Nie idzie schematycznie, tak jak tamte, a tutaj jest naprawdę, naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o bezmięsność, 10 na 10, absolutnie. Bardzo podobny burger jest chyba w Macu.
Nie, nie, nie. To jest jak Twister wygląda z KFC.
Longer.
Longer.
No, ale jest jeszcze w Macu chyba Chicker to się nazywa i też bardzo podobnie wygląda.
Nie Twister, Longer, no.
No ciekawe, niezły, delikatny. Gdyby go podbić trochę ostrością, to myślę, że mógłby korzystniej wypadać. Jednakże nie jest mały, jest dosyć duży i naprawdę, moi drodzy, uwierzcie mi, że nieźle smakuje. Jak wszyscy doskonale wiemy, po raz kolejny to powtórzę, jakość mięsa w takich miejscach nie jest zbyt dobra. Wydaje mi się, że jednak właściwości odżywcze i może energetyczne są większe w czymś takim niż w burgerze mięsnym. Więc fajnie, że coś takiego wchodzi i możemy się delektować takimi smakami. Oczywiście mówimy i pamiętajmy, że rozmawiamy o fast foodzie. Nikt tego nie wywyższa ponad poziomy kulinarne, tylko mówimy o szybkiej przekąsce zapewne w trasie. Ale ogólnie kiedyś, to co chciałem powiedzieć, tak jak mówię, no jedzenie mięsa w tak wielkich ilościach, jak to się dzisiaj konsumuje, uchodziło za coś no nie do pomyślenia. Niegdyś ludzie konsumowali jeszcze za czasów średniowiecza, ostatnio taki artykuł czytałem, no to przecież to było raz na tydzień, nawet na dworach królewskich nie jadało się tak często. To był rarytas, a dzisiaj wszyscy się do tego przyzwyczaili i jeżeli nie ma posiłku mięsnego, to niektórzy nawet uznają, że to nie jest posiłek. Moje doświadczenie mówi mi, że to jest takie samo. I tutaj nie ma takiego oderwanego, większego fragmentu tej masy, tylko jest bardzo jednorodna i też ma bardzo taką podobną strukturę jak właśnie nuggets mięsny. Ten drugi posmak, który mamy, on bardziej wchodzi w stronę bezmięsną. Czujemy, że nie jemy mięsa, tylko jakiś zamiennik. Moim zdaniem zamiennik bardzo dobry i w fast foodzie Chyba nie do większego odróżnienia. Po raz kolejny wędrujemy w stronę wołowiny, ponieważ tutaj mamy właśnie legendarną kanapkę z Burger Kinga. Do tego mamy plaster pomidora, cebula, ketchup, pewnie majonez lub musztarda. Im jest on bardziej ugrillowany, tym podobieństwo do mięsa jest większe. Czyli jakbyśmy go nie aż tak wysmażyli, to chyba jest w ogóle na głębokim tłuszczu smażone, to zobaczcie, to wtedy nie byłoby aż tak, a tutaj podobieństwo mocne. Burger King, moi drodzy, na pewno wypada lepiej. Lepiej pod względem tego, że chcą pokazać, że można stworzyć dobrej jakości zamienniki mięsa. W McDonaldzie mieliśmy to tak trochę, nie że na odczepnego, bo to byłoby zbyt duże słowo, natomiast tutaj jest jakby kolejny etap. Tam jest ten etap, środkowy level, a tu już weszliśmy na level wyżej. Półka wyżej zawieszona. Czy lepiej? Inaczej. Bardziej zbliżone to jest niż tam. Tam delektowaliśmy się smakiem czegoś innego, a tutaj bardziej odnosimy to do pozycji, które gdzieś tam w głowie już mamy zakorzenione. Inne poziomy tego bezmięsnego faktora. Lecimy teraz do kurczaków bez mięsa. Dobrze, moi drodzy, fried chicken przed nami i zobaczymy, czy tu będzie smacznie, bezmięsnie. Pani, interesuje mnie u Państwa wegetariańskie menu. Cóż takiego mamy w zestawie? To zaczynamy od nuggetsów, KFC nuggetsy. Dlaczego od nich? Bo jesteśmy na świeżo z burgerem, który był tutaj. Oj, oj. Widzicie? I tak wygląda z KFC nuggetsik bezmięsny. Ta kompozycja jest szalenie nieudana i w ogóle nie czuć, w którą stronę to podąża. Nie można zdiagnozować, co to jest za smak. Mogli to się nazywa wegec. Już mogli to nazwać tak, jak sama nazwa wskazuje. Vegetos. O! <laughs> To jest sama wegeta, moi drodzy. Kucharek, kucharkos, vegetos. Nuggetsos, vegetos, kucharkos. O, tak by było idealnie. Lecimy dalej. No to co? Weźmy sobie na przykład Twister. Twister Wege, specjalnie dla ciebie. Dziękuję. Bardzo miłe panie, jeżeli chodzi o obsługę w tym KFC. No to patrzmy. Twister to w ogóle moja ulubiona rzecz, jeżeli chodzi o KFC. No co, na razie no tak wygląda, no tutaj nie będzie zbytniej filozofii, nie mam co tutaj wam pokazywać. Cholernie mdły i stający w gardle. Nie przechodzi tak luźno, są problemy z konsumpcją tego, jest też bardzo mocno oblepiony tutaj tym serkiem. Jak sami widzicie, serek po prawej stronie, widzicie go czy nie widzicie? Nie wiem, czy go widać, ale jest taki żółciutki i on właśnie wraz z tym plackiem ziemniaczanym wpada w taki niedobry rezonans smakowy. Także patrzcie, tak wygląda. Ogólnie na pierwszy rzut oka ma dużo w sobie kolorków, to fajnie, fajna sałata, sos biały.
Placek jakiś tam kurczakowy, powiedzmy. Oczywiście, że on nie jest kurczakowy, bo taki jest temat tego filmu. To, tak szczerze, smakuje tak, jakbyście poszli na dworzec i zjedli kanapkę, która już długo leży, bo jest bardzo wilgotna. Tak jakby on musiał troszkę dłużej leżeć. Pamiętajcie, moi drodzy, oczywiście, że to jest moja subiektywna opinia.
Stary, zajebisty kanał.
<laughs>
Oglądam od tygodnia, poznałem przez przypadek ten samochód.
Tak?
Zajebiście, naprawdę.
Super.
Tak dalej, pozdrawiam.
Dzięki, trzymaj się, hej. Widzicie? To są miłe wiadomości. Dobra, to weźmy jeszcze raz tego nieszczęsnego Zingera, no bo cholerka jasna, no musi się polepszyć. O, mamy inną bułkę. Wow, oh my god. That was amazing, bro. Zobaczcie, jak ten Zingeros wygląda. Bardzo dużo kolorów ma w sobie. Ma też chyba, widzę, tak mi się przynajmniej wydaje, marynowanego buraka albo pikle z buraka. Tutaj jest taki charakterystyczny przez to kolor, jest rukola. Jest, moi drodzy, rzecz jasna, ten ser halloumi. Dla tych, którzy nie wiedzą, podwójne halloumi, czy mi się wydaje? Albo ktoś z sympatii dał, albo taką wygląda na co dzień. No nie ma, nawet nie będzie ten burger zajmował czasu antenowego, bo po prostu nie warto tracić na to tych cennych minut waszego życia. Totalnie nie. Absolutnie. To chyba najgorsze ze wszystkich. To jest jeszcze gorsze niż tamto. Nie mam co wam pokazać. Tak wygląda. Cóż za widok, prawda? Możemy zrobić teraz stopklatkę na godzinę i się napawać tym. W całej tej kompozycji halloumi wybija się niesłychanie. To, co jest wokół, co stanowi dodatek, jest całkowicie przytłoczony intensywnością tego sera. I w przypadku poprzedniej kanapki, jak i tej, dokładnie tak jest. No tutaj coś poszło moim zdaniem turbo nie tak, ale jak bardzo, to przekonamy się na podsumowaniu. I dobrze, i niedobrze.
No jak było?
Były miejsca, gdzie było dobrze. Chociażby w Burger Kingu i to zajmuje, moi drodzy, pierwsze miejsce i to jest pogrom, jeżeli chodzi o konkurencję. Wybór, smak, wszystko tam mam wrażenie, że gra. Fajnie, że też mamy te takie charakterystyczne mięsne posmaki, jak w przypadku grillowania tego roślinnego kotleta. Jeżeli chodzi o McDonalda, to tutaj mamy fajnie w drugą stronę. Dla tych, którzy chcieliby zapomnieć mięso, a degustować coś innego, to oni by się wybrali właśnie do Maka, gdyż tam mamy po prostu inny smak, to jest inna rzecz. Nie odnosimy tego bezpośrednio do mięsa, tylko patrzymy na to pod pryzmatem nowego tworu. Natomiast Burger King, tutaj mamy ewidentne konotacje w stronę posmaku mięsnego. KFC pozostawiamy tym razem bez żadnego słowa, bo tutaj nie ma słowa, by to opisać. Wiecie, w jakim charakterze, ale proszę Was, pamiętajcie, to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia na temat tego, co dzisiaj udało mi się Zjeść lub bardziej spróbować. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie za dzisiaj. Napiszcie, co wy najczęściej zamawiacie, jeżeli chodzi o wegańskie, wegetariańskie pozycje w fast foodach. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Billie Jean, ale nie mogę wam tego puścić, bo są prawa autorskie. Ale na Instagramie nie będą. Tutaj możecie zasubskrybować kanalik. Na górze pierwszy i drugi film. I spotkamy się naprawdę niedługo. Pa, pa, pa.